No, dobra. Jest dobrze. Jezu, coś zaczęło się dziać. Dobra, a, dobra. I tu jest to wejście, dobra. To jest... Dobra, jakoś to trzeba odpalić. Jak? Idziemy za kablem. Trzeba pali... Jeszcze mi powiedz, że paliwa brakuje. Dostanę nerwicy. Dobra. Jezus Maria, nie wierzę. Nie dosłownie... Wiecie, co mnie właśnie pokonało? Brak prądu. Tu jest reflektor trzeci. Aha, ale bez refle-, co mi z reflektora bez farby? Inteligencja. Nie no, to było genialne. Tu się można dostać chyba z tym. Dobra, czyli mamy już jakby kolejną lokację z tym kluczem. I tak wolę się dostać jeszcze na dach. Bo jakby mi tutaj to w ogóle nie pasuje, nie? Czekajcie, gdzie jest ten klucz. Dobra, bierzemy ten klucz. Spróbujemy jeszcze raz, ale nie wejdziemy tam. Czekajcie. Najpierw wejdźmy na dach, zobaczmy, bo tam była ta dziura, nie? I ona prowadziła na dach. Ona prowadziła na dach. O właśnie, tu, tu. Tu. A, czyli trzeba będzie przejść tu. Dobra, czyli tu trzeba będzie przejść. Oczywiście klasyka. Tylko tu może wejść. To jest wejście... Nie widzę tu innych... Tu nie widzę w ogóle drzwi.
Czy tam są tylko te schody wejściem, dobra. No to nie jest za dobrze. Ale mamy tak, dwie trzecie tego zrobionego. Wiem, gdzie jest reflektor, ale nie wiem, gdzie jest farba. Żółta, bo chodzi o to, że tylko już ta farba została praktycznie i nie wiem, i chyba coś... I tu będzie coś trzeba kliknąć, to. Dobra, czyli trzeba się tak, dostać znowu tam na górę. A, my jesteśmy na górze. Dobra, spróbujmy jeszcze raz z tym kluczem. Wali mnie te, walą mnie te probówki, nie? Jakby wali mnie to. Gdzie były te drzwi? Tu były te drzwi. Błagam, powiedz, że to chociaż od tego. Jest! Ale... Um, jeśli to... Um, co? Gdzie się mam do... Gdzie się mam dostać? O. Ale co mi to dało? Ja sobie przejdę tutaj. Okej. Ja nawet nie wiem, co ja robię, nie? W tym momencie. A, tu są jakieś... Tu jest dźwignia, okej, ale tu jest coś jeszcze? Nie. Nic wartego. A, bo myśmy się teraz dostali. Dobra. Czyli chyba wiem, o co chodzi. Dobra. Dobra.
Dobra, nie wiem. Nie wnikam, nie? Jakby tam się teraz trzeba jakoś dostać. Tylko że mi tu... Yy, gra odmawia posłuszeństwa. Tylko że się jakoś inaczej trzeba dostać. Czekajcie. Yy... Nic mi z tego tutaj nie da, jak ja nie mam generatora uruchomionego, ale nie uruchomię go, bo nie mam tego. Nie mam ani prądu, ani nic. Ja praktycznie nie wiem, jak to zrobić, nie? A tutaj coś jest, w ogóle nic nie ma, nie? Nie wiem, po co w ogóle to jest, nie? Po to, żeby było i ładnie wyglądało, nie? No nie, nie widzę tutaj nic takiego przydatnego. Albo i widzę. Dobra, głupi przycisk, ale jest. Dobra, tu jest jeszcze jeden. No pewnie nie, no jak miałeś okazję, to nie wskoczyłeś, nie? A. Dobra, nie, no nie jest źle. Wolę se łomem. Tu się jeszcze nie świeci. Tu się jeszcze nie świecą. Super. Klasyka, Pawełek. Nie. A, i to będzie tu pewnie. Dobra, czyli to trzeba ogarnąć. Trzeba się jakoś tam dostać, nie? Tam się nie dostanę w ten sposób. Gdzieś tutaj coś. To się... Aha, i tam jest cogwheel. No nie no, pewnie nie możesz skakać.
No jak ja się mogę tam dostać? Te drzwi się nawet nie otworzą. A tu jest jakaś szpara? Teoretycznie. Z praktyką gorzej. Nie no, bo powiem tak szczerze, że jakby zagadki w Hello Neighbor są fajne pod warunkiem, że jakby jest coś, co cię nakieruje. A nie, że jest właśnie coś takiego i masz się sam domyśleć, bo no po cholerę gra ci ma mówić, nie? Jakby wkurzać mnie zaczyna to wszystko. No ale przecież jest... Jesteś, słuchaj, na takiej wysokości, że dałbyś spokojnie radę. Tak mnie się wydaje. No bo mówię, te drzwi e, praktycznie tu pewnie będzie... Może to będzie moje źródło prądu. Bo tak, bo to na pewno się by tu można było... A widzicie? Czekajcie, czyli jeszcze... A może czekajcie, a jeszcze jeden przycisk może gdzieś tu będzie. Możliwe. I dla... Jeden przycisk jest tutaj. Ale my go nie zrobimy. Bo nie ma jak. Bo to... O, rozumiem, to to nie trzeba prądu. Dobra, czekajcie, gdzie są te skrzynki? Dobra. Dobra, ja myślałem, że to trzeba po prostu prąd. Dobra. Animacja. Już myślałem, że coś się zadziało, nie? Dobra, i mam nadzieję teraz, że zadziała. Nie, dobra, a tu się otworzyło, dobra. E, to od razu mi wygląda na coś, co mogę tu dać. A jak mogę uruchomić? Chyba tak, w ten sposób, nie? Albo i nie. Jak mogę to uruchomić? Halo? Bo ja chcę jakiś chyba dzwon tutaj uruchomić. Jezu, znowu.
Nie ma tutaj licznika paliwa, więc nie powinno być problemu. Dobra, najważniejsze, że tu praktycznie wszystko ogarnąłem, prawie że. Nie wiem tylko jak to uruchomić, ale tam potrzebuję... Potrzebuję rozkruszyć ten lód, nie? Praktycznie, żeby dostać się wszędzie praktycznie. Bo ja z tym lodem mam problem, nie? Spróbujmy jeszcze raz. Eee... Ja chyba nie powinien tego tak robić, ale no. No. Nie rozumiem. Chcesz przywalić w dzwon? Proszę bardzo. Tu zegar nie wyjdzie. No właśnie, tego nienawidzę. Takich, takich momentów w Hello Neighbor właśnie nie, najbardziej nienawidzę, nie? Dlaczego? Dlatego, że kurde, właśnie są takie momenty. Mogę ten pędzel, nie mogę tego pędzla. Myślałem, że znajdę tutaj farbę tą żółtą, nie? Bo jakby mam... Mam... Dobra, to czekajcie, to my to musimy odnieść w takim wypadku. Bo farby ani prądu tutaj nie znajdziemy. Szczęścia tym bardziej. Eee... Wyjdź stąd. Dobra, wyłazimy stąd tędy. Ten pies tu będzie. Nie ma go na całe szczęście, ale dobra. Potrzebujemy teraz tak, żółtej farby. I praktycznie show się już zacznie. To się powinno już dawno zacząć. Dobra, teraz jeszcze tylko mówię, no, a może już nie trzeba?
Nie. Trzeba tą żółtą farbę. Um, trzeba. Ale to jest w sumie klucz do naszego, jakby nie wiem, czegoś dalszego, nie? Oddawaj łom. Nie wiem, mam go użyć gdzieś jeszcze, czy co? Jeszcze tu chyba nie byłem. No nie, to jest to coś. A i tu były te probówki. Te. Dobra, weźmy je wszystkie. Zobaczymy, może coś się z nich da. Biologia i chemia są czasami powiązane, więc... Czy to szkoła, to może gdzieś tu będzie tablica. Czerwony plus niebieski równa się fioletowy. No dobra, ja to wiem, ale co mi z tego? Naprawdę nie masz tu żółtej. To jest klasa artystyczna. Dziwi mnie to, że tu cholera jasna nie ma żółtej farby.
Nie. Nie, nie wiem, nie wiem w ogóle, jak to ogarnąć. Mam tylko łom i te cztery probówki. To jest matematyczna. Dlatego tu był kod pięć dwa dwa trzy pewnie, nie? Zastanawiam się tylko, czy jeszcze w tej klasie oprócz taka geograficzna bardziej. Chyba czekajcie, będzie trzeba chyba iść za tą rurą, bo ewidentnie problem jest taki, że jak się wyjdzie stąd, to tej rury już nie ma. Dobra, nieważne. No odsuń się! Standardowo. Ech, ten pies mnie trzyma. Dobra, czyli ten duży mnie jakby powala, a ten mały mnie jakby trzyma. On jest też takim alarmem, ale nie rozumiem jednego. Po co mi te probówki? E, jak dostać się do tamtego domku? Jak rozkruszyć lód? Bo ten klucz już został użyty. Dobra, reflektory mamy trzy. Już na miejscu. E, praktycznie... I tak, e, biegaj se, biegaj se, biegaj se. Widzę cię. Czyli tak, w skrócie... No tak, mamy reflektory, mamy dwie farby znalezione, mamy tam e, to przy tym czymś tam o zrobione, teraz tylko dzwon trzeba będzie uruchomić, ale nie wiem po co. Jakby nie rozumiem całego tego zajścia, nie jakby w ogóle tego nie rozumiem, nic, nic kompletnie nie rozumiem. Nie wiem skąd znaleźć, nie wiem gdzie znaleźć prąd, nie wiem gdzie, no praktycznie znaleźć większość rzeczy. Nie mam pojęcia, a ta gra mi nie ułatwia. Bo jeszcze, jeszcze te worki, nie? Jeszcze te worki, które myśmy bodajże tam spalali, nie?
Śmieszny pies jesteś. Nie mogę ci od ciebie wziąć, nie mogę nic od ciebie wziąć. No nie wiem, gdzie to znaleźć naprawdę i nie będzie to takie łatwe, ale no zobaczymy, może się coś uda. Ja to podzielę, nie? Ja po prostu podzielę to, bo nie ma sensu tego znowu robić godzinę. Naprawdę.